Środa, dwudziesty czwarty styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jaki to będzie dzień? Co daruje, co zabierze? Dzień pełen możliwości, dzień pełen ruchu, działania, dzień porządków. Czy niektórzy z Was postanowią zrobić porządki w szafie, ewentualnie posprzątają mieszkanie, coś odświeżą, coś odnowią. Jeszcze inni udadzą się na zakupy i wywalą stare, włożą nowe. Porządki w pracy, porządki w związkach, porządki w życiu. Taki dzień. Szkolenia, spotkania udane. Warto się udać teraz na tą randkę, tak? Bo też będzie udana, tak jak i wczoraj. Moi kochani, i co daruje dzień? Daruje dzień poczucie zadowolenia, uśmiechu, szczęścia, miłości, dogadania się w ważnych dla Was kwestiach, szczególnie dotyczących relacji międzyludzkich. Ktoś z daleka może się odezwać, ktoś dawno nie, niesłyszany, niewidziany. To mogą być rozmowy. Małe szczęścia. Dla niektórych małym szczęściem będzie telefon, dla innych kupienie sobie tego, co lubicie, dla jeszcze innych przesiedzenie z książką przed telewizorem, a dla jeszcze innych wyzwania miłosne, takie wyznania, które poruszają serducho, poczucie bycia pięknym, chcianym i akceptowanym. Wszelkie zabiegi pielęgnacyjne, urodowe dzisiaj wyjdą znakomicie, więc korzystajcie. Co natomiast dzień zabierze? Dzień zabierze wczorajsze przeznaczenie, które działało. Już dzisiaj, jeżeli to było coś takiego B, to dzisiaj już to odchodzi, już, już, już nie będzie na nas działało. Ale też zabierze takie pechowe przypadki, pechowe zdarzenia. Nie będziemy już musieli szukać czegoś po dziesięć razy, a okazuje się, że przed nami leży. Zabierze też lovelasów i lowelaski, takie osoby, które y, mamią nam oczy, że o, kochają, a potem zdradzają. Taki dzień zabierze. Dzisiaj właśnie może wyjść na jaw. Jeżeli ktoś Was gdzieś zdradza, to dzisiaj się tego dowiecie. Ja wiem, że to może być przykre, ale na dłuższą metę, no chyba lepiej wiedzieć i dać sobie z taką osobą spokój, mimo że boli, niż nie wiedzieć i żyć w niewiedzy, a wszyscy wkoło wiedzą i nie wiedzą, jak Ci to powiedzieć. To to, ale też zabierze taki galop z naszego życia, taki pęd, tak? Zabierze osoby fałszywe, czyli dowiesz się, że jakaś przyjaciółka, przyjaciel w jakiś sposób, czy tam kolega, koleżanka robił ci coś tam pod górkę, to dzisiaj się o tym dowiesz i taką osobę skreślisz ze swojego życia, bo ci nie będzie do niczego potrzebna. Życzę cudownej środy, udanego dzionka, a po więcej zapraszam na kanał YouTube Wiedmiła Renata.